Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak, a przed wami kolejny materiał z Rojsonem, który siedzi tam.
Dokładnie tak. Witam cię serdecznie, Izaku, który siedzisz tam.
To było poniżej pasa.
Dokładnie, tak jak lubisz, moi drodzy.
<laughs>
<laughs> He, he.
No tak, zaczyna się bardzo pozytywnie. Słuchajcie, gramy w Helldivers, tego jeszcze nie było, znaczy było Roja wczoraj, a dziś jest dziś, jest u mnie.
Wczoraj, tak.
Taka gra właśnie idealnie, słuchajcie, pod koopa. Więc możesz tak. odpalać jakąś tam maszynę, żeby się, żebyśmy się przenieśli na misję.
E, dobra, mordko, nie ma problemu. Zróbmy to. Misja numer dwa. I wchodzimy do Hellpoda, jak wczoraj wcześniej e, zaanonsowałem generalnie charakter tego programu. Oldschoolowa, arkadowa, izometryczna, drużynowa, z naciskiem na kooperację strzelanina. E, walnę nas tutaj. E, hop, potwierdzam.
Proszę bardzo.
W którą przepięknie się potwierdzasz.
Wszystko jest.
W którą przepięknie się po prostu gra z kimś, bo nie jest jakoś specjalnie angażująca w myśl tam jakiegoś mega skupienia, a można sobie i fajnie postrzelać, i fajnie pogadać.
Potwierdzam. Tak.
I ma bardzo fajny system przywoływania różnej, różnego sprzętu na pole bitwy za pomocą pewnych sekwencji klawiszowych.
No właśnie, a jak słuchajcie, widzę na grę na Steamie, gdzie jest tag co-op, to ja, ja tam nie widzę co-op, tylko tam widzę Rojo od razu.
Dokładnie tak samo, pamiętamy Blood and Bacon.
No właśnie, tak, znalazłem Blood and Bacon na przykład pod co-opem.
Dobra, mordko, idziemy tędy, może tą stroną właśnie.
Proszę bardzo. Tak naprawdę to, to wcale nie jest Helldivers, tylko to jest Battlefield jeden widziany z góry. Wersja beta.
A tak, masz pustynię!
Witamy, witamy na pustyni.
<laughs> O Jezu, Izak, jaka trauma już generalnie.
Czołg wroga. Nie no tak, no tutaj <laughs> faktycznie. Myślę, że będzie mi się później ta pustynia śniła jeszcze, jak jeszcze raz zagram tej pustyni, to tak, tak może być.
Świetnie.
E, czekaj, my idziemy do... Aha, idziemy tam.
Dobrze, idziemy.
No, możemy iść tędy, spoko.
Możemy iść tędy? Okej. Zauważono wroga!
Gdzie wróg? Spaliłeś.
Oczywiście, moi drodzy, bardzo rozbudowany system rozwoju postaci, modernizacji broni, a także sprzętu, które przywołujemy na pole bitwy za pomocą takiej kulki uprzednio przywołanej sekwencją. Ale to Izak wam na pewno to zaprezentuje.
Oczywiście, przejmowanie. O, przejmujemy sobie.
Dobra. O, próbka jest, dobrze, bierzemy próbkę.
A zapomnijcie, dostaję jakieś bonusy jeszcze później, tak?
Tak, tak.
Okej.
Yy, musimy uzbierać pewną próbkę, ilość próbek, żeby zdobyć punkty badań, a za każdy punkt badań możemy sobie coś tam ulepszać wedle własnego widzimisię, bądź stylu gry.
Ała, ała. Kurde, a jaki to jest pattern na stronie full auto z tej broni, bo...
Przytrzymujesz pewnie. Albo masz...
Bo w C S to, się, to odwrotna siódemka, tutaj to ja nie wiem, jak mam kontrolować full auto.
Stary, ja mam strzelbę, czyszczasz miło. Pamiętaj o G oczywiście.
E, oczywiście, ale Polki teraz nie ma, no dopiero w niedzielę wraca.
<laughs> Żarciki.
<laughs> O rany, nie, po prostu nie wiem, co się stało właśnie.
Nie, po prostu musisz spuścić z kręgosłupa, ja to rozumiem.
Oj, bo tak...
Ładuję?
Wiesz co, mogliśmy tutaj y, wieżyczkę zmontować. Ja się tym w sumie y, zajmę tak y, na szybko.
No to montuj wieżyczkę.
Okej. Rzucam. Pamiętaj o spacji, jeśli będą nas zachodzić z tyłu. Bo z, z przodu to nie ma sensu.
Spoko.
Dobra, jest wieża. Ciul.
Ale to nie jest normalnie jest... O, skończyła się amunicja, dobra.
Jak jest wieża, to, to, to nie strzelaj. Ona tutaj sieka równo.
Pora wezwać amunicję.
Dobra, ja sobie wezmę swojego ukochanego L K M a.
No to jeszcze muszę przyzwać.
Się dobrze stiminguję.
L K M taki mocny?
O, jest strasznie mocno, tylko że jest długie przeładowanie, ale, ale to jest klasyka. M G dziewięćdziesiąt.
Spoko, też sobie zawołam L K M w takim razie.
Oj, to będziemy...
No nie!
<laughs>
Ej, tego się nie spodziewałem. To musisz chyba mnie przyzwać.
No mówiłem ci, tak, oczywiście, że tego nie zrobię.
To... O rany. Dobra. Spoko, jestem za trzy sekundy.
Dobra, tu jest wieża.
Ej, nie no dobra, rzuciłem sobie paczkę na głowę. No to...
Ja ci mówiłem o tym, żebyś tego nie robił.
Tak? To wiesz, tak, tak, jak, tak jak w twoim odcinku, wiesz, nie idź w lewo.
No, mówiłem to w, w moim odcinku.
Nie idź, nie pójdę w lewo.
Tak, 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 tak.
Dobra, czyli jest spoko.
Hmm.
A ta wieżyczka teraz ładnie poszastała tymi nabojami.
Tak, tak, ona jest mega. Tylko nie wchodź jej na lufę, kiedy ona będzie strzelać, bo cię pojawia.
Spoko.
Wtedy spacja.
Everything is pod kontrolą. To dajesz do góry, bo musimy iść tam do...
Everything is control.
A nie, w lewo musimy iść chyba.
E, wiesz co?
Tędy, żeby okrążyć tą dziurę tutaj.
Tak, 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 bo my przejęliśmy ten teren. Ja nam oznaczę na mapce. E, dobra, e, okej. Ten, ten teren przejęty, tak, bo jest flaga.
Mhm.
Dobra, chodźmy tędy. Znaczy wiesz, ja lubię dawać F-Explore. <laughs>
Nie da się chodzić, jak się strzela z tego, ale kurde, jest tak... No stary, jak, jak na Sylwestra się robi jasno nagle. Oj, teraz tak...
No.
Tak ryzykownie było do ciebie strzelać, bo stałeś tuż pod...
A tu jest Friendly Fire. Ale to można wyłączyć, cholera, nie zrobiliśmy tego.
No jest Friendly Fire. Ale powiem ci, że to też jest klimat, nie? Jak można strzelać do siebie.
Jest, jest, jest.
Niechcący.
<laughs> No widzisz, ja na swoim odcinku przywołałem ci na głowę, a ty sobie na swoim. Dobra, nie ma tu próbek, bo zazwyczaj w takich zakamarkach są próbki.
Aha.
Jeszcze się przekonam tutaj. Dobra, nie ma, bo ja jedną wziąłem na samym początku zabawy.
Mhm.
Dobra, srać to, idziemy do przodu.
Spoko. A i wolniej trochę się biega też z tym L K M-em, nie?
No są pewne, właśnie to jest to, że strzelasz w miejscu, długie przeładowanie, wolniej biegasz, no ale robisz masakrę totalną.
No to prawda. No poczułem, jak pewnie cię trafiłeś mnie jakimiś trzema pociskami, to tam się prawie złożyłem już.
Tylko... <laughs> Trochę tak.
I, i fajne jest to, moi drodzy, że co planeta, my teraz robimy misję na takiej pustynnej, e,
Uran. No oczywiście, że pustynnej, to ostatnio w modzie.
ostatnio w modzie, ale są też skute lodem, tundry,
No, no proszę.
jakieś piekielne. Jest to zróżnicowane, jeśli chodzi o teren i fajne, bo tu nie wkrada się specjalna monotonia. O, nie wiem, czy on nie będzie miał próbki. Nie ma, niestety.
Tak?
Dobrze.
A to nie jestem ja z poprzedniej misji?
<laughs> Eh, tak.
Tak mogło być.
Dobra. Y, idziemy w takim średnim kierunku. Ale dobra, okrążymy to górą, bo tu może być próbka.
Możemy też, no spoko. To poszukamy próbki przy okazji.
Mhm.
Okej. Nic nie ma specjalnego.
Nie.
Tutaj by, jeszcze byśmy kawałek poszli, byśmy do punktu E doszli chyba, wiesz?
Tak.
Tutaj coś leży, a to nie jest.
Okej, już słyszę.
Ale to jest próbka, patrz, znalazłem próbkę.
O, no to i bardzo. I fajne jest to, że próbka idzie dla każdego.
No, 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 tak, to jest spoko.
O, dobra. I teraz, i teraz co my z tym musimy zrobić?
Czy to nie będzie do nas strzelać? Jest ammo.
To jest dobre pytanie.
Może rozwalić.
<laughs> Te, chyba tak. Wiesz co, ja spuszczę na to nalot.
Dobra, to ja się w takim razie usunę może.
Nie. Łączność zablokowana. Musimy to zrobić ręcznie.
Myślisz?
Cholera, albo wyciągniemy wtyczkę.
To chyba nic nie robi, wiesz? Pokazuje nam, gdzie się, gdzie się pojawiają wrogowie. Przejmij.
Dobra, już wiem, gdzie mamy iść. Musimy iść trochę do góry, Mordko.
Tak? A, faktycznie tam jest miejscówka.
Tu po prostu to był chyba taki...
Więc chyba jeszcze mogę wziąć ammo.
Weź sobie, weź sobie.
Okej.
To jest chyba po prostu taki wystrój.
No to lecimy w takim razie.
I są trzy próbki na mapę. Także gdzieś jeszcze jest jakaś jedna, bo ja jedną wziąłem na początku.
Aha, dobra. I to być może w tym gdzieś miejscu. A to ładnie sieka. Ktoś do nas dołącza.
Ktoś do nas dołączył. Jakiś randomek. No dobra, no.
Yo, yo, Jan.
Bo można ustawić oczywiście, moi drodzy.
O kurde, bo on gdzieś daleko.
Ta, dobra. O nie!
Oje, ale dostałem w ryj od ciebie, ty!
Te, bo usunąłeś się, czekaj. Ja cię, ja cię osłaniam, zaraz wstaniesz.
Spoko, ja już wstaję. Yy, granat, uwaga.
No bo on przyszedł i od razu jest większe zamieszanie. Jeszcze jeden!
Jezus Maria, teraz jest nas czterech już. A to jakieś mają w ogóle jakieś kurde broń, jak mają Ghostbusters praktycznie, nie będą wsysali duchy.
Tak. Tak.
Ale mamy ekipę, oni nie będą nas strzelać, co? A też się zawołali karabin maszynowy.
Tak. Dobra, ja... Yy, no, ty jesteś w tym szybki. Ale oni już to zrobili.
Ja we wszystkim jestem szybki. Ja pierdzielę, no!
Co się stało?
Zrzut tam zamówił na głowę koleś.
Ja pierdzielę. Dobra, już cię przywołuję, Mordko.
W sensie nie zrzut, tylko kurde ten. Nie no, wspaniale.
Ale muzyczka jak wracam jest dobra. O kurde. Yy, gdzie jestem?
Jesteś na dole.
Ale yy, jak ten... Jak się kończy amunicja, to jest taki dźwięk jak w C S-ie dosłownie.
Niecała minuta.
W sensie też jak się kończy amunicja w karabinie, to też jest inny dźwięk.
Dobra, jak chcą się zabawić, to im yy, nie ma problemu.
No co chcesz tutaj z nim zrobić?
Wieżyczkę. I od razu na ryj spada.
Yy, Okej. No, Rojson, uważaj, bo ja tutaj też puszczam jedną rzecz.
Dobra. Ja się czołgam, stary, bo oni tu puścili wszystko.
O, o, to chyba zrzut jest. O, i też go zabiłem. Niechcący.
Szkoda, że nie można strzelać z L K M-a leżąc.
Request accepted. No tutaj to, tutaj, to, tutaj to stary wygląda jak, jak mapka do Tower Defense'a, nie?
Izak, uważaj. Tak, tak, bo to się w pewnym momencie coś takiego robi, no. Okej, jest.
Wahadłowiec przelatuje. Aż się musiała wieżyczkę schować. I też może nam spaść na głowę ten wahadłowiec pewnie.
Tak, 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 to co ci mówiłem.
Dobra, evacuation.
Dobra, granat.
No, spoko.
Oh yeah!
Cel osiągnięty.
Strasznie fajna giera, no.
No jest tak przyjemnie, że jest strzela do tych przeciwników.
Strasznie w porządku.
Zginąłem całe dwa razy. E, tak, raz dostałem od ciebie headshota, raz sobie zawołałem wieżyczkę na głowę. Nieźle.
Nieźle. A y, na moim materiale spuściłem ci nalot.
No, dokładnie. Ale to będzie dużo punktów doświadczenia, mamy dwie próbki.
Bo
Coś czuję, że tutaj będzie rozjechane.
będzie rozjechane. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. To samo pytanie, które padło na moim materiale. Jeśli chcecie więcej Helldivers,
Nie ma trzech gwiazdek, psiajucha.
to, to dajcie znać. Oczywiście dodatkowo e, obok e, wspólnego C S A, wyglądając gdzieś tam na horyzoncie, oczywiście Titanfalla dwa, Shadow Warrior dwa i Battlefield jeden.
Dokładnie. Więc to taki jest, słuchajcie, z tego Helldivers taki krótszy materiał, taki na, na chillaucie, na luzie, na spokojnie, żeby sobie trochę do robaków postrzelać, zdobyć jakieś upgrade'y i levele i w ogóle i, i przy okazji się troszeczkę pośmiać z pustyni.
Mm. Mm. E, tak. <laughs> Dziękuję wam ślicznie.
No, dzięki serdeczne, trzymajcie się, pa pa.
Duet Izak Izak. Hej, hej.